Tak, moi drodzy, style przywódcze. To jest temat mojej mowy i tytuł projektu na ścieżce, uwaga, dla Michała, Visionary Communication. Tak? Czyli dobrze, dobrze powiedziałeś w sumie. Starałeś się, okej. I długo się zastanawiałem, jak ten temat ugryźć, bo można powiedzieć, tak jak dużo z nas robi na tej ścieżce, bo każdy z was, który, kto dotrze na drugi poziom w rozwoju w Toastmasters, ma taką mowę do wyboru, żeby zrozumieć swój, swój styl przywódczy. Wtedy przedstawiałem mowę, jakie są style, że są style czerwony, zielony, żółty kapelusz, albo możesz być autorytarnym, takim jakimś twardym liderem, albo takim bardziej demokratycznym, albo możesz być takim liderem skupionych, skupionym na ludziach. Pomagasz, pytasz, jak się czują, albo takim nadanych, mają być dane, ma być dużo projektów zrobione. Taki, prawda? Są różni liderzy i można różnie dzielić. Ja pomyślałem, jak ja mam tych liderów podzielić tak, żeby coś, czego jeszcze nie było. I wymyśliłem, że jest dwa rodzaje liderów. Dobry i zły, tak? Są i nie ma. To jest też, może, może to ja zmieniam mowę. Są i nie ma. Są liderzy, których nie ma, ale, ale blisko jesteśmy, bo trochę o to chodzi. Bo możemy mieć lidera, który jest z nadania, powiedzmy. Ktoś kogoś awansował w pracy, ktoś został wybrany do pełnienia jakiejś funkcji. I to jest narzucona rola i ktoś po prostu jest w jakiejś roli lidera. Ale można też, też być liderem takim naturalnym, który może nie pełni funkcji oficjalnie, ale ma te, ten autorytet, że ludzie jak myślą o nim tak, to jest lider. Idealnie jak te dwa style się spotkają ze sobą i osoba, która pełni oficjalną funkcję prezesa klubu, prezesa jakiegoś koła, szefa w firmie, menadżera, ma też ten naturalny autorytet. Tylko jak sprawić, z czego wynika to, że ktoś jest naturalnym liderem, że patrzymy na niego, myślimy, o, to jest lider. Czy to jest na przykład, wróćmy do naszego podwórka toastmasterowego. Jak tutaj znaleźć takiego lidera? Czy to jest osoba na przykład z największym doświadczeniem, takim, że jest długo w organizacji, przez zasiedzenie zostaje liderem? No nie, bo można sobie wyobrazić pewnie lidera, który jest bardzo długo w klubie i nie jest liderem. Albo kto, ktoś to przychodzi i po kilku miesiącach staje się liderem. Czyli to nie to. To może ktoś, kto robi świetne mowy. Może być taki lider? To pewnie pomaga. Bo dobrze być liderem, który wygłasza takie promieniste, inspirujące mowy, ludzie są zainspirowani, słuchają go z wypiekami na twarzy, ale to też nie jest konieczne. To pomaga, ale nie wszyscy mówcy świetni są świetnymi liderami. To może jakieś doświadczenie spoza organizacji, że ktoś jest świetnym menadżerem w pracy, angażuje się w inne organizacje, jest świetnym biznesmenem, to będzie na pewno świetnym liderem w Toastmasters?
Też nie zawsze. Pewnie są tacy liderzy, którzy na zewnątrz są świetnymi liderami, a w klubie może nie, bo się nie angażują, bo przychodzą raz na miesiąc, żeby zrobić tylko swoją mowę i to też nie działa. A osoby, które nie mają doświadczenia w biznesie, w pracy, są bardzo młode, mogą być liderami tutaj. To z czego wynika bycie liderem w Toastmasters? Myślałem, myślałem, tak? Brawo, ej, ja to samo wymyśliłem. Ten nauczyciel z gwizdkiem, on wpaja to właśnie. Bo chodzi o ten, ten, ten gwizdek, prawda? Nas bili gwizdkami i, te, to, i chodzi o zaangażowanie. Dokładnie o tym chciałem powiedzieć. Tylko zaangażowanie rozumiane trochę szerzej. Czyli takie zaangażowanie, jak rozumiemy, że jesteśmy zaangażowani w to, co robimy, ale po drugie też tacy proaktywni, że chcemy zrobić trochę więcej. I tu wam od razu podam przykład. Mateusz dzisiaj jest gramatykiem. Można być gramatykiem, zrobić to, co zawsze gramatyk robi, czyli powiemy, jakie były perełki językowe, co jest do poprawy, słowo dnia, dziękuję. A Mateusz był proaktywny, zaangażowany, przygotował się bardziej i pokazywał nam składnię zdań. Kiedy słyszeliście od gramatyka o składni zdań poprzednio? Słyszeliście kiedyś? No właśnie. I to właśnie co to jest? A Mateusz się przygotował, pokazał nam trzy przykłady zdań, czyli to wymagało przygotowania. I takie małe rzeczy to jest właśnie przykład liderstwa. Że robimy trochę więcej. Na przykład, inny przykład. Toastmaster wieczoru. Ktoś prowadzi spotkanie i co robi? Jest gospodarzem. To nie jest ktoś, kto wyjdzie i sobie poopowiada rzeczy, ale jest gospodarzem. Przychodzi pierwszy na spotkanie, wita gości. Ktoś przychodzi i taki Toastmaster, dajmy mu na imię Michał. Michał przychodzi, mówi: cześć, jesteś pierwszy raz? Zobacz, tu jest agenda, tutaj będzie przerwa, tu jest opiekun gości, ci opowie o różnych rzeczach. I to jest też ważne, to są małe rzeczy. Oczywiście może się zdarzyć czasami sytuacja, że ktoś przyjdzie trochę później. Natomiast takie elementy drobne, przygotowanie do funkcji, takie mocno zaangażowane, proaktywne, bycie wcześniej, bycie też później, może porozmawianie z ludźmi, bo tak osoba, która wpada i wypada i jej nie widzimy więcej, ciężko postrzegać jako takiego lidera, bo nie poznamy tej osoby. Czyli to zaangażowanie, bycie wcześniej, bycie dla ludzi też takie. Czasami mieliśmy w klubie sytuację, że jakiś czas na agendzie się nie zgadzał. I wtedy może powiedzieć Toastmaster, ja wziąłem z Easy Speaka, myślałem, że jest poprawny. Mówca, ja wpisałem poprawnie. Timer, przecież ja nie wiedziałem, że trzeba zmienić czas. A każda z tych osób mogła wykazać się proaktywnością i na przykład chronometrażysta podchodzi do Toastmastera, czy te czasy na pewno się zgadzają. Albo do mówcy, co myślisz o tych czasach, czy ten czas twój się zgadza, czy twój tytuł jest prawidłowy. Mamy tytuł w agendzie, nie wiem, czy to jest na pewno prawidłowe, że nie wiem, czy może ktoś nie wiedział, jaki jest tytuł i zapomniał zmienić. I oczywiście mówca może sam na to wpaść, prawda? Ale lider, który jest Toastmasterem albo wiceprezesem do spraw edukacji, może to zauważyć i zapytać. Czyli liderstwo to nie jest jakieś takie coś bardzo górnolotnego, że jesteśmy liderem, cyceronem jakimś tutaj, prawda? Tylko takie małe rzeczy. Małe rzeczy, które pokazują, że się angażujemy, że dbamy o organizację, że chcemy, żeby organizacja się rozwijała, że przygotowujemy się do funkcji. I kolejna rzecz to jest Jedną z wartości Toastmasters jest jedna bardzo ważna wartość i myślę, że ktoś z Was zgadnie, o jakiej wartości mówię. Kojarzy ktoś wartości Toastmasters? Piotrek na pewno. Jest taka warto- wartość jak służba. Służba jest jedną z pięciu wartości Toastmasters, czyli robimy to, co robimy tutaj, nie tylko z myślą o sobie, żebym ja był najlepszym mówcą, żebym ja, nie wiem, był najlepszym liderem po prostu dla bycia liderem, tylko z myślą o innych. Tak samo jak przygotowujemy mowę, myślimy o publiczności, żeby trafić celem. Jak Natalia ma cel mowy, tak, zawrzeć, to ten cel musi być z punktu widzenia publiczności, a nie ja chcę swój cel osiągnąć, że będę się fajnie prezentował. Nie, musimy coś dać publiczności, czyli patrzymy z punktu widzenia publiczności i to jest rodzaj służby. Dlatego bycie liderem według mnie, ten styl przywódczy najba- najważniejszy w liderstwie, to jest właśnie takie zaangażowanie i proaktywność. Robienie troszkę więcej. Jesteśmy głównym oceniającym, to nie tylko, że przyjdę na spotkanie, ocenię wszystkich, tylko może przed spotkaniem zapytać, jak ktoś pełni pierwszy raz funkcję. Czy potrzebujesz jakiejś pomocy? Czy może coś wyjaśnić? Może w przerwie? Czy potrzebujesz coś wyjaśnić? Czy wszystko dalej jest dla ciebie jasne? Takie proste pytania i dzięki temu, w mojej ocenie oczywiście, osoby mogą nas uważać wtedy za liderów. I to nie trzeba wtedy ogromnych działań, organizacji czegoś. Wystarczą takie właśnie drobne działania, to jest ta podstawa. I ta podstawa uczy nas później, żeby być prawdziwym liderem, żeby organizować inne rzeczy. Także są różne style przywódcze. Czerwone, zielone kapelusze, przywódcy, którzy są demokratyczni, autorytarni, są różni przywódcy. Ale u podstawy jest to zawsze zaangażowanie. Także do tego Was zachęcam. Dziękuję bardzo.